Kochani, witam Was bardzo serdecznie na zwariowanym kanale Zakręcona Pozytywnie. Dzisiaj się wybieramy akurat z dziewczynami pobiegać. Namówiły mnie, chociaż mam kontuzję, ale stwierdziły, że złaźcie z asfaltu. Nawet z bocznego Was rozjadą. Złaź z tego asfaltu, jedna z drugą. My God. Czy dziewczyny, no, my God. I co, kochani? Biegamy z kontuzją! <laughs> Zobaczcie, jak ślicznie laski są. Tu zobaczcie, mega, mega, mega music Milka. Tutaj mamy górkę i świrka, lecimy. Dziewczyny! Zaraz do Was wracam. No i zobaczcie, już jesteśmy, biegamy! Muszę trochę spalić tkanki tłuszczowej, wiecie to. Czas na bieganie, na melanżyk, to wszystko. Dziewczyny dołączyły, także nie jest źle. Może jak się zgodzą, to będzie z nimi filmik, łapki w górę. <laughs> Dobra, zobaczcie, jak ślicznie, kochani, nasza natura i zakręcona na niej, nie? Mega, mega, mega noga mnie strasznie boli, ale powiedziało, że na kontuzji jest bardzo dobry ogólnie ten. Także zobaczcie, jak ślicznie, przepięknie, fajnie. Lecimy tam. Także kochani, co? Do zobaczenia i buziaczki. Miłego oglądania. Pozdrawiamy. No właśnie, kochani, lecimy sobie po lasach. Tu jeszcze są lampy, a w lasach już tylko czekają nas lampki, ale damy radę. Kto jak nie my. Nasza ekipa jest najlepsza. I wy tak samo. No i właśnie, biegamy sobie. No i fajnie, miło spędzony czas. Zobaczcie ogólnie, jak pięknie tutaj mamy światełka, noc, noc, po nocy. No jeszcze nie tak po nocy wracamy, ale już prawie ciemno. Ale jeszcze się wybieramy w jedną stronę, bo jeszcze jedną ekipę musimy zgarnąć, także <laughs> no, buziaczki.